W dniu dzisiejszym otwieramy sklepik
zwany Art Równikiem.
Jego specjalnością będzie
dobra książka wraz z antykiem.
Będą kompozycje kwiatowe, co widać, prawda? I to będzie w tym nurcie florystyki. Będą tutaj haftowane różne rzeczy, czyli też w takie ozdoby czy jakieś wyposażenie wnętrza.
Będzie się dużo rzeczy działo, będziemy mieć różne wydarzenia artystyczne, będziemy tworzyć rzeczy, których nigdy wcześniej nie robiliśmy. Będziemy zapraszać ludzi, żeby z nami tworzyli. Będziemy, jak pandemia się skończy, to będziemy ich zapraszać do lokalu, żeby nie tylko mogli wypić kawę czy zjeść ciasto, ale też z nami porozmawiać.
To jest dla nas ogromny zaszczyt, że możemy być częścią tego fantastycznego przedsięwzięcia i że park technologiczny, który się wszystkim kojarzy z przedsiębiorczością, ze startupami, z firmami, czasami nawet, które są już na giełdzie, że zacznie się kojarzyć też z przedsiębiorczością osób z niepełnosprawnościami.
Będzie to także miejsce wspaniałego rozwoju, rozwoju, który ma naszym podopiecznym, ma osobom z niepełnosprawnością intelektualną dać duże szanse rozwoju takiego, o którym możemy powiedzieć, że wchodzą oni w społeczeństwo na równi z wszystkimi obywatelami. Czyli takie właśnie rzeczywiście wejście w ten artystyczny obszar i też ta praca, która tutaj będzie wykonywana, będzie miała taki wymiar. Bardzo nam zależy na tym, żeby z wami się spotykać. Odkąd wyszliśmy do ludzi, już nie chcemy się zamykać.